Już tutaj pomalutku zaczynam składać pierwszą z lamp, to jest ta prawa, czyli nazwijmy to <laughs> ładniejsza z tych, które były. Ta, która tutaj nie była połamana. Lustro soczewki jest wymienione. Sama, same szkło soczewki też już doprowadzone do takiego idealnego stanu. Tutaj jest to lustro, które było wyjęte z lampy. No, to tłumaczy, dlaczego e, ta lampa dawała słabe światło, nie, nie oświetlała drogi we właściwy sposób. Mianowicie, no sami widzicie, że to lustro jest wypalone. Tak powinno wyglądać. Takie lustro jest założone. Lustro po regeneracji, które no, ma idealną powłokę tutaj lustrzaną. Jest to cieniutka warstwa aluminium. Po regeneracji wyjęta z lampy. Tutaj zobaczcie, odbija się wszystko w tym lustrze. Ten niebieski tu podkład tutaj <laughs> nic się nie odbija w, te, w tym. Co ciekawe, jeżeli chcecie sobie zamówić same lustra takie, no to mam dostępne od ręki, mogę Wam spakować, wysłać. E, kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. E-mail, e, przez który możecie złożyć zamówienie, to motolampy małpa gmail kropka com lub możecie też zamówić na stronie autolampy kropka com kropka pl autolampy kropka com kropka pl. No i teraz będę składał tą lampę dalej.